Siema, z tej strony Tajemniczy zero zero zero, a w dzisiejszym odcinku yy, otaczają nas jakby tak bloki, domy. Yy, tak, i mrówki. Tutaj są nogi, tutaj jest odwłok, tułów, głowa, mm, żuwaczki, czułki. Tutaj proszę pokazać historię. Ja nie będę tego czytał, ale wy możecie sobie poczytać sami w domu. Tutaj proszę wszystko pokazać. Jeszcze na dole tutaj jeszcze jest o kopcach, o starym pniaku i komnatach i korytarzach. A oprócz, te-, oprócz tego tutaj tak wygląda królowa, samica, samiec, robotnice. I tak wygląda ich dom. I znajdujemy się gdzie?
Hmm. Na Osobowickiej.
Na Osobowickiej. Tu mamy rękawiczki. Ups. Yy. No i cóż powiedzieć mogę. Yy, mrówki to temat przewodni. Nie mogę niestety pokazywać tutaj. Mm, tak, nie jakoś tak, tak blisko są te różne domy, więc tak jakoś tak normalnego głosu tajemniczego zero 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 to ciężko bardzo, nie przepraszam. Mamy tutaj takie coś. Mm, no chyba, że tak, ale nie no. Dobra, do tego przejdziemy potem. Tu jest huśtawka typu Picadoro. I tutaj są zwierzę, tam lubię, tam normalna jest huśtawka. Tutaj jest domek. Astrus. Cięcie.
Tajemniczy, co dalej?
Piaskownica. Plus tutaj jakaś rzecz nadprzyrodzona. Ja bym to powiedział, rzeczy nadprzyrodzone numer. Pod jakiś numer randomowy.
Dwa, osiem, jeden, trzy.
dwa osiem jeden trzy. dwa osiem jeden trzy. Stara antena. Proszę pokazywać w górę. Antena ta wysyła sygnały śmiercionośne do całego osiedla. Dlatego są czarne okna. Bo resztę sobie dopowiedzcie sami, skoro ta antena jest śmiercionośna. E, tutaj widzimy tutaj różne przeżuwaczki do piasku. A w sumie masz tą butelkę z oszy jeszcze? Chyba nie.
Nie.
No to wrzuciłbym tutaj piasek do niej wlał.
Niestety.
I proszę pokazywać tutaj, tutaj. O, będę. To chyba nie ma tego piasku nawet. A to?
Butelki.
O, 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 o. Dobra.
Tutaj to może zabić, więc tutaj piasek się tutaj wlewa, proszę pokazać. I uwaga, uwaga! No nie, no po co to jest w takim razie? Po co, to po co to jest? Dobra, nie wiem. Yy, tutaj wchodzę, ale to w ogóle... Po... A, rozumiem. Spoko. Cięcie. I tu jest wiadro. Przed chwilą kamerzysta, który się dorobił nowego, nowej profesji o nazwie e, sadzacz piasku. E, uwaga, uwaga. Podnosimy. Tylko uwaga, żeby się nie wysypało. I tutaj już mamy tutaj w górze. Widzicie, jaka magia? Bo tutaj jest rura. I tutaj to wypadnie tam na dole. Więc proszę pokazywać. Tam uportem pozwolić. Cięcie.
Tajemniczy, ale to jest nudny plac zabaw.
A wiesz, że zauważyłem?
To co my tu jeszcze robimy?
Bo pomimo tego, że mam temat swój przewodni, odmarznięte ręce, bo to rury są stalowe. Oprócz, oprócz tego, że ma temat przewodni, mrówka, to jeszcze się tu bawię, jakbym tu mieszkał. O, to jest dobry powód, dla którego tu jeszcze jesteśmy. Yy, tam w domku leżakowałem, tam sypałem piasek, no tu jest co robić. Yy, więc co, ja schodzę tutaj i będę zjeżdżał. Yy, ale nie myślcie sobie, że to jest koniec, bo,
Tajemniczy, przecież się boisz wchodzić na takie rzeczy.
bo ten plac zabaw jest taki, że bariery strachu przełamuje. I tu proszę pokazać. I z drugiej strony ją lepiej może też, tak od drugiej. Yy, że to jest mrówka. To, to jest mrówka. To, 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 to. Tak można powiedzieć, to jest mrówka. A to jest gniazdo mrówek. Cóż, plac zabaw jak plac zabaw. Proszę podejść bliżej. Nawet, no, yy, Cóż, yy, na ile oceniasz?
Mm. sześć na jedenaście.
Kurde, jakoś pięć. Eee, subskrybujcie, dzwonkujcie i my widzimy się w następnym.
Lajkujcie. Komentujcie.
A powiedziałem, to jest kolejny odcinek Wrocławskim Placu Zabaw? Sezon trzy? Chyba nie. No ale jeżeli tak, to się powtarzam. Pół!